Szczęść Boże, kochani, witajcie serdecznie bardzo. Oto kolejna katecheza na podsumowanie naszego kolejnego tygodnia pracy formacyjnej. Przypominam, dalej jesteśmy w podręczniku Święci uczą nas wiary. O, to trochę śmiesznie to wygląda, ale mam nadzieję, że tutaj każdy wie, o co chodzi. Kolejny tydzień, trzeci tydzień już za nami. Jesteśmy po zapoznaniu się z bardzo ciekawą postacią, kobietą. To tym razem kobieta, święta Teresa z Avila, święta Teresa od Jezusa. Niesamowicie wyjątkowa postać, która żyje w takim bardzo ciekawym czasie, ale też jednocześnie trudnym czasie. To też czas pewnego przełomu. Świat się zaczyna zmieniać. Kończy się średniowiecze, wchodzimy w czasy współczesne, renesans, ale niestety z renesansem także przychodzi pewien zachwyt znowuż nad rozumem. I niestety świat zaczyna troszeczkę powoli odchodzić od Pana Boga. I tutaj właśnie pojawia się w tym wszystkim opatrznościowo święta Teresa z Avila. Święta Teresa od Jezusa. Myślę, że powinniśmy ją znać, tak mi się wydaje, z największego dzieła, które ona pozostawiła po sobie, jakim jest Twierdza Wewnętrzna. Moi kochani, mnie aż zatkało, dobra, mnie aż zatkało, miałem twierdzę wewnętrzną, robiliśmy to na teologii duchowości i pamiętam to jako bardzo trudne wydarzenie. O co chodzi? Musimy pamiętać o tym, że postać świętej Teresy to jest postać osoby, która jest mistyczką. Czyli ona w sposób mistyczny doświadcza obecności Pana Boga. To znaczy ona ma doświadczenie takiej relacji, jaką my tworzymy jako ludzie. Co więcej, ona ma też doświadczenie rzeczywistości nieba. Czyli ona właśnie przez taką bliskość z Panem Bogiem, przez swoje rozmodlenie, przez swoje życie, przez swoją formację dochodzi do takiego mistycznego zjednoczenia z Chrystusem. I tutaj naprawdę święta Teresa z Avila jest dla nas taką postacią niesamowicie wyjątkową, bo to jest postać, która nie owija w bawełnę. Ona się nie zastanawia nad jakimiś, wiecie, błahymi sprawami, ona się nie skupia na rzeczach przyziemnych, tylko ona faktycznie cały czas prze do nieba. Ona ciągle jakby skupia się na rzeczywistości nieba. I to jest coś niesamowicie ważnego i myślę, że czasami my też potrzebujemy jako chrześcijanie, jako świeccy, jako ksiądz diecezjalny na parafii, takiego detoksu. Bo my tak bardzo jesteśmy włączeni w sprawy tego świata, tak bardzo przejmujemy się tymi wszystkimi rzeczami, tymi sprawami, które się dzieją, które są ważne, bardzo ważne, ale które tak naprawdę często powodują to, że my zaczynamy zapominać o niebie.
My zaczynamy zapominać o miejscu, do którego dążymy. A święta Teresa z Avila właśnie na odwrót. Ona, niebo, to jest priorytet. Zobaczcie, my się bardziej skupiamy na naszym życiu, które ile będzie trwało? No ile jeszcze będziecie żyć? 10, 20, 30, 40, 50 lat. Super. A co macie później? Wieczność. Czymże są lata naszego życia? Nawet najdłuższego. W porównaniu z wiecznością. Niczym. Zobaczcie, jaka jest proporcja, co my robimy w życiu. My częściej myślimy o sprawach dotyczących tego życia, aniżeli o sprawach dotyczących przyszłego życia. Bardziej się skupiamy na tym, żeby być, niż na tym, żeby przypominać sobie, dokąd ja zmierzam. Gdzie to wszystko zmierza, gdzie ja dążę jako uczeń Jezusa Chrystusa. Dzisiaj też przeżywamy uroczystość wniebowzięcia, wniebowstąpienia. Maryja została w niebo wzięta, Chrystus w niebo wstąpił. Różnica jest taka, że Jezus swoją mocą w niebo wstępuje, Maryja jest wzięta do nieba. Takie jest rozróżnienie teologiczne, najprostsze. Właśnie, i to jest genialnie pasuje jakby w tej chwili. Nie? Ta uroczystość, to święto przypomina nam, jaki jest nasz kierunek, dokąd zmierzamy. I tutaj może właśnie też po lekturze świętej Teresy, po zapoznaniu się z tą postacią, my też jakby na nowo możemy odkryć, czy w ogóle zadać sobie pytanie, gdzie w tym moim życiu jest niebo? Co ja myślę o niebie? Kiedy ostatni raz medytowałeś o niebie? Kiedy ostatni raz medytowałeś o twojej śmierci? Kiedy ostatni raz medytowałeś o tym, jak to będzie? Kiedy ostatni raz medytowałeś, co zrobisz, kiedy staniesz przed Chrystusem? Kiedy będzie ciebie sądził? Tak? To są ważne pytania. Nad tymi pytaniami rozmyślaj. A nie tylko i wyłącznie nad tym, co będzie jutro, czy będę miał pracę, czy będę zdrowy, czy dzieci zdadzą egzamin, czy mi się uda w pracy, czy wszystko się uda. Czy... To są ważne rzeczy. Twoje sprawy codzienne, twoje sprawy życiowe są ważne. Ale teraz nie zatrać w sobie właśnie tej rzeczywistości nieba, myślenia o niebie. I teraz w tym momencie właśnie wracam do twierdzy wewnętrznej, która jest niesamowicie takim potężnym dziełem. To jest dzieło duchowe, dzieło niesamowicie mistyczne. Ja od razu nie będę się oszukiwał. Panowie, dla nas to jest ciężka lektura do przebycia. Drogie panie, wy się będziecie nad tym zachwycać. To ja wam od razu mówię. Tak, będziecie w niebo wzięte. Kobieta kobietę zrozumie. My jako mężczyźni, dla nas to jest o wiele bardziej trudne. Ale niemniej jednak, jeżeli uda się wgryźć komuś w ten tekst, który, uwaga, nie jest tekstem łatwym, bo dosłownie twierdza wewnętrzna, chodzi o nasze serce. Święta Teresa z Avila porównuje serce do zamku, w którym są różnego rodzaju komnaty. I ona właśnie teraz w tej twierdzy wewnętrznej, to jest tekst mistyczno-duchowy, Podróżuję po poszczególnych komnatach, po poszczególnych jakby sferach, dążąc do centrum, właśnie do tego, co jest w środku tego zamku. Czyli do tej jedności pomiędzy mną a Bogiem. To jest bardzo trudna podróż, żeby z nią jakby właśnie podróżować, żeby jakby wchodzić w to, co ona przeżywa, w to, czego ona doświadcza. To nie jest lektura na jeden raz. To nie jest jakiś harlekin, który się, wiecie, bierze wieczorem, nie, i się czyta. Szczerze, już nawet dzienniczek siostry Faustyny o wiele łatwiej się czyta niż twierdzę wewnętrzną. To jest naprawdę mistyka katolicka, mistyka chrześcijańska, top of level, no najwyższy poziom, jaki w ogóle jest. To, jeżeli będziecie czytać i co więcej, wgryziecie się w ten temat, to zobaczycie, że on potrafi naprawdę niesamowicie otworzyć was na taką sferę ducha, na taką sferę przeżywania wiary, przeżywania tego, kim jestem, przeżywania i doświadczania tego wszystkiego, co jest związane właśnie z moim życiem. Więc może właśnie Teresa z Avila, przypadająca dzisiaj uroczystość w niebo wstąpienia Pańskiego, przypomina nam właśnie o niebie. Przypomina nam o tym, żebyśmy nie zapominali rozmyślać o rzeczach ważnych. Żebyśmy zachowali pewną proporcję. Tutaj Benedykt się kłania z zeszłego tygodnia. Właśnie, jak ja w tym wszystkim zachowuję teraz ten porządek, właśnie ten benedyktyński porządek. Tak? To ora et labora, modlitwa i praca. I właśnie i w tej modlitwie, ile w tym jestem ja, ile w tym jest moje życie, moje problemy, moja codzienność, a ile w tym jest Chrystus, ile w tym jest niebo, ile w tym jest zachwycanie się niebem. To jest to właśnie, chcąc dochodzić do rzeczywistości mistycznej, no to właśnie my potrzebujemy zachwycać się niebem. I teraz uwaga, mistyka jest dla każdego. Kiedyś, dawno miałem taką katechezę w ramach tych naszych katechez formacyjnych. Nie wiem, czy to już było w kościele, czy to było w kaplicy. Trudno mi powiedzieć nawet przy jakim podręczniku ja to przerabiałem, ale ja mówiłem, że są takie jakby trzy stopnie, tak? Pierwszy stopień to jest oczyszczenie, to jest taki najprostszy, to co większość z nas w tym trwa, czyli poczucie własnej grzeszności, konieczność łaski sakramentalnej, jakby powracanie do spowiedzi świętej, walka ze swoimi codziennymi wadami. Wtedy mamy to właśnie wzrastającą duszę, czyli wtedy, kiedy już zaczynam radzić sobie z moimi wadami, zaczyna się wzrost pragnienia nieba, ale właśnie też pojawiają się problemy na tej drodze tego wzrostu duchowego, właśnie pod tytułem jestem niegodny, to jest bez sensu, nie uda mi się, wątpliwości są zasiewane, tutaj zły absolutnie wykorzystuje to. No i trzeci stopień to jest właśnie to zjednoczenie duchowe, to jest tam mistyka, to jest właśnie coś, co jest niesamowicie wyjątkowe. Mistyka jest dla każdego.
Ale broń Boże zaniedbywać drogę swojego powołania. Broń Boże skupić się tylko i wyłącznie na mistyce. Naprawdę spróbujcie rozmyślać bardziej o Bogu w czasie modlitwy niż o swoich sprawach. Bardziej powierzajcie się właśnie myśleniu o niebie, o spotykaniu Chrystusa, o spotykaniu czy rozmyślaniu prawdy, kim jest Bóg, jaka jest ta rzeczywistość. O rozmyślaniu o tym, w jaki sposób ja mogę swoje życie jeszcze bardziej na Jego wzór rozwinąć. A właśnie zmniejszajcie tą ilość proszę, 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 nie? O to się martwię, o to się martwię. To są, tak jak powiedziałem, ważne sprawy, ich nie pomijamy, ale spróbujcie może właśnie, no właśnie, to już chyba rodzi mi się pomysł na decyzję wiary. To chyba będzie dobry pomysł. Może właśnie w tym tygodniu my spróbujemy właśnie takiej drogi, w której bardziej spróbujemy właśnie wejść w relację, doświadczenie Boga, bardziej skupić się na rozmyślaniu o Bogu, o tym, kim On jest, kim ja jestem wobec Niego, jaka jest nasza relacja, jaka jest miłość Jego do mnie, aniżeli właśnie tylko i wyłącznie skupienie się na naszych prośbach i tak dalej. Więc wręcz jakby może spróbujemy je nawet troszkę gdzieś tam położyć na bok, poza grupą wstawienniczą. Wstawiennicy modlą się dalej. Obiecaliście, to wstawiennicza dalej działa, tak? A reszta spróbujemy takie ćwiczenie duchowe sobie zrobić w tym tygodniu. Zobaczymy, jak nam się to uda. Więc bardzo ciekawa święta. Jak zawsze odwołuję tutaj do lektury duchowej. Tutaj może właśnie teraz taki mały margines, bo ktoś do mnie pisał, pojawiło się takie pytanie, dziękując za poprzednią katechezę, tak dalej, że ktoś bardzo wiele się dowiedział, jakby nie wiedział takich rzeczy. I jakby taka prośba, żeby no właśnie może więcej informacji, czy więcej danych zawierać w podręcznikach. To ja troszeczkę tutaj też tak wyjaśniam i tłumaczę. Moi kochani, podręcznik jest dobrze sformułowany. Ja przypominam, my jesteśmy grupą formacyjną. Formacja polega na tym, że w pewnym etapie my wzrastamy też do samodzielności. Czyli, że jeżeli coś cię zachwyca, coś cię interesuje, to nie czekasz, aż ktoś ci to poda w kolejnym podręczniku i będziesz miał kolejną książeczkę, tylko siadamy na pupie, patrzymy w internet, szukamy książek, dzienników, materiałów i sami robimy. Zaczynamy sami szukać. Więc tutaj nie idźcie na łatwiznę, bo właśnie to tak troszeczkę zabrzmiało takim fajnie, że dociekliwość, nie? Fajnie, że chce więcej, fajnie, że ktoś szuka, że chce się rozwijać. Cudownie. Ale bardzo bym was prosił, żeby tutaj w tym wszystkim też troszeczkę się uczyć samodzielności.
Że teraz, no właśnie, ja też muszę się zaangażować. Skoro w ramach formacji jakiś temat mnie porusza, dotyka, czy tak jak w tym przypadku mamy świętych, jakiś święty mnie po prostu w tej chwili zachwyci. Być może właśnie po dzisiejszej reklamie większość pań to sobie od razu zamówi twierdzę wewnętrzną. A proszę bardzo, tak? Niech tak będzie. Spokojnie panowie, my tam też mamy później też takich ciekawych świętych dla nas, więc my też możemy sobie za chwilę do kilku innych świętych dla nas jako dla mężczyzn wrócić, nie? Ale tak jak powiedziałem, Teresa z Avila jest dla każdego, tak? My jako mężczyźni mamy troszeczkę większy problem, bo to jest język niesamowicie kobiecy, tak? To jest renesans, ona jest wykształconą kobietą, w związku z tym ona pisze w duchu renesansu. To jest bardzo piękne, ale trudne <laughs> dla nas, dla mężczyzn. To właśnie jest taka mistyka kobieca. I tam z pewnością kobiety się na pewno odnajdą, ale tak jak powiedziałem, jak już się człowiek przebrnie, przeciągniesz przez tą drogę, to naprawdę to jest bardzo ciekawa lektura. Więc tutaj oczywiście, że tak, ale właśnie wracam do myśli, która była na początku. Nie leniuszkujemy, tylko bierzemy się do roboty, tak? Każdy sam jest w stanie z was to znaleźć. Jest internet, skoro jesteście w stanie tą katechezę oglądać, to znaczy, że macie internet. <coughs> Więc macie dostęp do takich samych wiadomości, do jakich ja mogę mieć dostęp. Co więcej, tak samo możecie szukać te wszystkie książki, pamiętniki i nie wiem, przepraszam, dzienniki, materiały są dostępne w internecie. I tu naprawdę jesteście w stanie znaleźć mnóstwo, całe mnóstwo tych różnych rzeczy, więc tylko i wyłącznie brać, korzystać i się rozwijać. Więc ja wiem, że to jest dodatkowe zadanie, najlepiej jak ktoś mi poda i w tak pigułce pyk, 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 tutaj wszystko mi wymierzy, ale niestety właśnie wspólnota formacyjna polega na tym, że po pierwsze ja się uczę formacji, czyli ja mam pragnienie, chcę wzrastać. Po drugie, ja się uczę, gdzie szukać. Właśnie to jest to, wy się uczcie szukać. Jeżeli coś was interesuje, coś was trapi, szukać, gdzie ja mogę tego znaleźć. Pismo Święte, katechizm, właśnie mistycy, święci i tak dalej. To jest niesamowita sztuka, że ty sam jesteś w stanie sobie to odnaleźć. I jeżeli porusza cię jakiś temat, to rozwijaj się w nim. Dopiero kiedy faktycznie nie jesteś w stanie nic znaleźć, nie jesteś w stanie odpowiedzieć, czy tekst, który czytasz, katechizmu, Pisma Świętego jest za trudny do interpretacji i nie potrafisz jakby tego iść, to wtedy pytaj. Wtedy szukaj, tak? Czy księdza, teologa, kogoś, kto według ciebie jest w tej kwestii wykształcony, kompetentny, aby sobie z tym poradzić. Tak? Więc tutaj naprawdę nie leniuszkujemy, tylko szukamy jakby no właśnie w sensownych, w konkretnych miejscach. Też, moi kochani, tutaj taka informacja mała. Ważne, też jakby doszło do mnie.
Oczywiście to nie na zasadzie plotki, tylko po prostu było pytanie. Bo wiem, że macie waszego Snapchata, czy tam nie wiem, co to tam jest, jakiś komunikator społeczny, którego ja nie mam, na którym mnie nie ma. I ja wiem, że ktoś tam posługuje się Pismem Świętym z Bible.com. Bible.com, jakby co, to jest faktycznie tłumaczenie protestanckie Pisma Świętego. I tutaj, czy jest jakaś różnica? Otóż okazuje się, że jest. Niestety, tłumaczenie tłumaczeniu nie jest równe. W związku z tym ja bardzo bym was prosił, że jeżeli korzystacie i publikujecie jakieś rzeczy, to korzystajcie z katolickich tłumaczeń Pisma Świętego. Pallotinum, wydawnictwo Świętego Pawła, tak? Nawet bym był daleki od tego, żeby tłumaczenie z tekstów oryginalnych w interlinearne. Tu bym też nie szedł w tym kierunku, bo to jest kwestia teraz starożytnego języka. Naprawdę posługujcie się współczesnymi przykładami Pisma Świętego z języka oryginalnego, ale które są wewnątrz Kościoła katolickiego, które są robione przez Kościół, tak? Żeby tutaj przez przypadek nie dochodziło do nadinterpretacji Pisma Świętego. Tak? To jest moja pierwsza uwaga. I tak samo komentarze biblijne. Na litość boską przecież jest mnóstwo komentarzy katolickich. Potrzebujecie komentarzy katolickich? Dobrze, to sobie proszę wklikać niezbędnikkatolika.pl, proszę sobie, nie wiem, poszukać komentarz katolicki, komentarz biblijny, wydawnictwo Vocatio. Tego jest całe mnóstwo. Szukajcie dobrych źródeł. Szukajcie źródeł, które są w magisterium Kościoła. Bo niestety to, że coś jest nazywane Biblią i jest bardzo podobne, to niekoniecznie musi być to dobre i właściwe tłumaczenie. Bo niestety od kwestii tłumaczenia do interpretacji Pisma Świętego jest niesamowicie wiele zależne. Więc tutaj, żebyśmy przez przypadek nie posługiwali się tekstami, które niekoniecznie oddają to, co zostało przekazane właśnie w depozycie wiary. Więc jakby co, to nie jest tak, że my sobie nadrabiamy własne tłumaczenie, tylko problem na przykład z Biblią protestancką w tłumaczeniu na języku polskim polega na czym? Że żeby tłumaczyć na język polski, ona była tłumaczona z języka angielskiego. Z języka angielskiego, bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, z XIX wieku, ona była tłumaczona z języka niemieckiego z XVI wieku, który był tłumaczony z języka łacińskiego.
Tak? A jak doskonale wiemy, Pismo Święte jest zapisane w języku hebrajskim i greckim. Tam nie ma tekstów łacińskich, może pojedyncze słowa czy sformułowania, ale tam nie ma łaciny. Więc teraz macie łacina na niemiecki, niemiecki na angielski, angielski na polski. Macie 4 tłumaczenia. 4 razy tłumaczony przez jakiegoś tłumacza tekst i 4 razy interpretowany tekst przez kogoś, kto jeszcze nie jest wychowany w tradycji Kościoła katolickiego. No to tekst niestety jest wątpliwy. Jak najlepiej czytać Pismo Święte w oryginale. No ale nikt z nas nie ma czasu uczyć się greki koine, hebrajskiego i aramejskiego. W związku z tym, żeby nie mieć z tym problemów, to się posługujemy Biblią katolicką, tłumaczoną z języków oryginalnych. Koniec, kropka. I tyle wywodu. Już nie będę was tutaj męczył, straszył czy cokolwiek innego, tylko bądźcie roztropni. Jesteśmy wspólnotą formacyjną. Formujcie się dobrze. Szukajcie w dobrych miejscach i w dobrych źródłach. Życzę dobrego tygodnia. Zapraszam na transmisję modlitwy w poniedziałek, godzina 20. Nie, 20:30 jest różaniec. O 19. Widzicie, to już takie zmęczenie powoli zaczyna wychodzić. To o 19 widzimy się na wspólnej modlitwie w poniedziałkowy wieczór, a na 20:30 oczywiście też zapraszam wszystkich na różaniec, nie tylko w poniedziałek, ale przez cały tydzień. Wszystkiego dobrego dla Was, kochani. Szczęść Boże!